Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to dziesiąty odcinek Wydobywaj z Lupkurcem. I w tym odcinku będziemy kontynuować mm, szklenie góry. Tak jest. Więc możemy jechać. E, Za dużo szkła nie mam, ale jeszcze się przepala tam u mnie w domu. Tak, i... O, coś muszę wam pokazać. Zrobiłem Zdzichowi nowy domek. W ogóle pogodziłem się ze Zdzichem. Teraz ma taki wypasiony dom, że aż sam się zastanawiam, żeby się do niego nie przeprowadzić. O, widzicie jaki wypas? Nawet podwójne łóżko mu zrobiłem. Żeby, wiecie, mógł sobie tutaj zapraszać jakieś owieczki. Nie, co nie Zdzichu, tu ma jakąś... Mm, jakąś szafeczkę, ja mu tam nie zaglądam, nie wiem co on tam ma. Yy, tu stoliczki. Sobie tu przychodzę czasem do Zdzicha i sobie pijemy jakiś... jakiś bimber. Zdzichu tam pędzi z jakichś kaktusów, ale nie chcę mi powiedzieć jak. Dobra, Zdzichu, ja już idę, bo ci się wprosiłem tak troszkę. A jest Zdzichu. Właściwie to jest Zdzichu, a nie Zdzichu, ale nie ma zi w Minecrafcie, więc... Więc jest Zdzichu. Fajne, nie? Kurczę. Aż mu zazdroszczę. Ten mój to taki... Taki średni w porównaniu do niego. A, a nie, to wpadnę jeszcze do tego domu, bo pewnie mi się troszkę tego szkła przepaliło, przetopiło. Nie wiem, co się z nim dzieje, w każdym razie mam troszkę szkła pewnie jeszcze. Okej. Dobra, bierzemy piachu troszeczkę. I tutaj moje wszystkie e, wszystkie piece pracują na na pełną mm, na pełną parą. E, nie to. Co jest? A, tutaj. Sorry na chwilę. Dobra, już jestem. Okej. To lecimy kontynuować wielki projekt Szklanej Góry. Tak, postanowiłem w ogóle... Mm, wiecie, no, oglądaliście pewnie odcinek dziewiąty, mm, w którym no niestety nie udało mi się... E, chciałem zrobić jakąś muzyczkę w tle, jak sobie buduję w przyspieszonym tempie, ale niestety nie dało rady. YouTube się wkurzył. E, no cóż, no i stwierdziłem, że to tak nie ma za dużo sensu, żebym budował, a potem i tak mm, dodawał jakiś komentarz do tego. Czyli muszę przez to zużyć jeszcze więcej czasu. Więc nie będę przyspieszał tego budowania. Może jak nie wiem, nie będę już miał o czym gadać i mi się znudzi.
yy, to, to będę potem, to zrobię po prostu przyspieszone tempo i reszty, reszty nie będę pokazywać. No. Więc specjalnie hmm, trzeba było w sumie pomyśleć, o czym tutaj mógłbym pogadać. A zaraz coś wymyślę. Może o moich projektach Let's Play. Tak, mam już skończone yy, trzy serie. Następne dwie się robią. Minecraft, no to jest taka dosyć yy, seria dosyć unikatowa. Też widzę, że chyba największą popularnością się cieszy. Chociaż Wolfenstein też całkiem nieźle. To trzeba przyznać. Ta wczoraj yy, to miałem no <clears throat> te, te, te problemy z tym, czy YouTube miał jakieś problemy, pewnie za dużo ludzi wysyłało, sobota była, ludzie mieli wolne, dużo ludzi wysyłało pewnie filmy, filmiki i, i stąd wzięły się te moje problemy z wysłaniem tych moich, yy, tam wysyłałem jakieś yy, no ten, jednego, jednego Wolfensteina, jednego Minecrafta, jednego o, kurde, jednego Medievala. A niestety żaden z nich, no szkoda, tej trzy odcinki wysłałem. Chciałem wam, żebyście mieli co w sobotę sobie oglądać. A tu dupa. Niestety żaden z nich nie doczekał się ekranizacji. Musiałem je wysłać jeszcze dzisiaj ponownie. Szkoda. No ale szczęście w nieszczęściu, że nie dostałem tego limitu piętnastominutowego, bo to już była naprawdę masakra. Wiecie, no ja już mam wszystkie te filmiki, zazwyczaj jak nagrywam, oprócz Minecrafta oczywiście, którego nagrywam i od razu wrzucam, to zazwyczaj mam tak, że mm, także już je nagrywam w dosyć, z dosyć sporym wyprzedzeniem. O kurczę, nie wiem jak tą ścianę będę. Trzeba będzie jakąś technikę zastosować. <laughs> No nie wiem, dobra, na razie skupiam się na tej ścianie. Tak, wiecie, nagrywam ze sporym przyspiesze-, przyspieszeniem i miałem Medievala, yy, dosyć sporo odcinków. Więc no troszkę byłem... Mm, no cóż, pojawiła mi się wizja, żeby... W, wiecie, one mają tak po piętnaście tam i pół, szesnaście minut, czy siedemnaście na przykład. I wiecie, wszystkie bym musiał w tej chwili skracać. Te końcówki mm, wklejać do następnych odcinków. No i to wiecie, sporo, sporo w tym grzebania, babrania się. Mm. Nie za bardzo mi się to widziało. No.
Sami rozumiecie, że jestem dosyć szczęśliwy, że to się tak skończyło. Okej. Jak widzicie, w tej chwili poruszamy się bardzo e, tak sprawnie, jeśli chodzi o te poziomy, nie? Bo tam ta sama góra, no to była... Wow, to jaskinia, zapomniałem o niej. A też trzeba będzie ją jakoś tak mniej więcej w naturalny sposób zamelinować. Nie no, za, zamelinować to nie, ale zabunkrować. Dobra, nie mam odpowiedniego określenia. Mm, dobra, jest szkło. No ile tam jeszcze? Ale spoko. Mam bardzo dużo tego piachu w domu, jak co pewnie zobaczyliście w tej, w tej mojej skrzyni. Więc możliwe, że mi się uda. O, co tu jest? Jakiś pusty, pusta przestrzeń, no nieważne. Mam nadzieję, że uda mi się już skończyć yy, skończyć to, ten, ten, tą pierwszą fazę tego projektu, czyli to, co w tej chwili robię. Yy, z tym szkłem, co mam. To wiecie, wydobywanie piasku nie jest trudne. No ale wiecie, no po co ja mam się za bardzo trudzić? I jeszcze tego więcej tam kosić, niszczyć te naturalne, yy, naturalne tam te pustynie. Już, o, jest moja wiocha. Aha, zapomniałem wam powiedzieć. Byłem w tej wiosce. Yy, o, wykosiłem wszystkie uprawy. Ładnie już wyrosły od ostatniego czasu. No, z powrotem je yy, zasadziłem i będzie na następny raz. Póki nie doczekam się własnych upraw. Po to właśnie robię tą piramidę. Znaczy, no nie piramidę, tylko y, tą wielką szklarnię, żeby tutaj trzymać te swoje uprawy, a nie latać tam do jakichś sąsiadów. No, nie mówię o Zdzichu. Zdzichu jest dosyć specyficzny. Hmm, mam nadzieję, że mi się tam nie, nie zniknie, albo nie pójdzie sobie stamtąd, bo w sumie ja się trochę z nim zaprzyjaźniłem. Okej. Hmm. Wiecie, no to jest możliwe, że odejdę sobie gdzieś na jakąś dosyć sporą odległość i wrócę i on mi się tam mm, no, zniknie po prostu. Bo takie rzeczy, no to są dosyć normalne, dlatego ja nie odchodzę na zbytnio duże odległości od domu. Ja w ogóle uzupełniłem sobie ostatnio trochę mapkę. O, pokaż się tutaj. O, widzicie? Trochę połaziłem w kół, yy, dookoła domu, żeby mm, troszkę, wiecie, wiecie o co chodzi. Chciałem po prostu uzupełnić tą mapę. O, jak widzicie, już całkiem sporo zrobiłem.
Nie wiem, no piszcie, co, co sądzicie o tym, mm, o tym moim budowaniu. Czy chcecie to oglądać, czy nie? Czy mam w ogóle dokończyć sam na własną rękę? Czy wolicie jednak, yy, wolicie jednak, żebym pokazywał, jak to robię, żebyście, no nie wiem, żeby nie było, że cheatuję. <laughs> Okej. Szkło się kończy. Kurde, czy ja nie gram na peaceful czasem? Nie, na easy. Wiecie, jak sobie wydobywałem tamten... Yy, no, tamten piasek, no to przełączyłem sobie na peaceful, no bo po co mam się męczyć na easy. I tak bym to zrobił i tak, a co, yy, co za różnica, czy będę spał po prostu pół dnia, czy, czy będę wydobywać dzień i noc. Różnicy nie ma. Tylko takiej, że ja sobie mogę tam iść i na raz to wszystko zebrać. Okej. Tak, muszę skontrolować ten poziom, który, do którego miałem zamiar. Okej, dobra, to ja idę w kimę teraz. Tylko jeszcze wam pokażę ten poziom, do którego chciałem wybudować ten, oszklić tą górę. Nie wiem, gdzie to... Tamta moja jaskinia. Trzeba by tam wrócić. O, tutaj jest. Do tego poziomu chciałem to oszklić wszystko. Troszkę mi to na pewno zajmie. U, Enderman. Zaprzyjaźnimy się z nim? O nie, bo tam ma kolegę zielonego. To nie. Taki bodyguard. Okej, no chodź tutaj, Mendo. O kurde, dwóch kolegów ma. A, get off me. Fuck. Okej. Sobie wybuchnął. Mm. Okej, dobra, idę spać. Nie, no specjalnie. Okej, i słyszałem, że Endermany nas nie atakują, dopóki nie patrzymy się na nie. I to musimy się patrzeć tam przez, nie wiem, z pół sekundy, czy ileś tam. No widzicie? Jest niegroźny, gapi się na mnie, ale ma fajne oczka. Dobra. Mm. Po, znaczy, podobno, no to jest już w tej chwili potwierdzona informacja. E, o, tutaj jakieś kuleczki doświadczenia. Widziałem tam w tym filmiku od Minecraft Polska. Mam go w subskrypcjach, możecie sobie zajrzeć, jak nie wiecie, co to jest i gdzie to jest. E, tak więc możecie sobie sprawdzić, jakie ma tam ciekawe filmiki. Właśnie o Endermanach zrobił jeden odcinek, teraz już wiem, e, jak ich unikać, jakich sztucze, jakie sztuczki stosować, żeby, no, żeby mnie nie, nie zabijał przy każdej okazji. Okej, super. Mamy dużo szkła.
Dobra, załadujemy nowy, nowy, nowy piach. Mhm. Węgla mam bardzo dużo, więc sobie tam nie żałuję. Ej, co jest nie to? Co by się stało, jakbym przepalił nożyce? Hmm. To to jest pytanie. Okej, to się schowa, kwiatków nie chcę. To też się sobie je schowamy. Hmm, dirta też można odłożyć. No, ale sporo go mam. Stawimy sobie z pół staka, w razie co. A jak widzicie, drewno mi się skończyło. Ta chata Zdzicha niby jest taka mała, a sporo, sporo materiałów trzeba było na nią zużyć. Okej, to jeszcze chciałem sobie zrobić ze dwie łopaty. I będzie można iść spać. Dobra, chyba resztę budowy w ogóle pokażę wam w poczwórnym przyspieszeniu. Hmm, tak. Tak jak w poprzednim odcinku, tą, ten drugi etap, znaczy no. I to jeszcze chciałem wam coś pokazać. O właśnie tutaj stąd będzie szła, no póki co taki, o, już sporo jest zrobione. Gdzie szedł taki mościk właśnie do tej, do tej góry. Yy, no a potem to się przerobi w kolejkę, nie? Tylko na razie to nie mam co marzyć o kolejce, więc na razie będzie po prostu most. Dobra, no to lecimy spać. No, trzeba coś wpierniczyć. Śniadanko. Okej. Wciągniałem sobie z dwa chlebki. Okej, już jest super. Jak tam szkieł, szkiełko się robi. Okej. Władujemy troszkę yy, troszkę piachu. Okej. I wracamy na górę. Dobra, ale ty już nie będę was zanudzać. O, nie ma jakichś zielonych. Okej. Okay. Się jakiś kręci. No co tam Zdzichu? Wołałeś mnie? No. Nie, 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 nie. Yy, tak, zostawiam ci klucze do chaty, tam podlej mi kwiatki czy coś. Dobra, no to zapraszam was na budowanie w przyspieszonym tempie. Do usłyszenia, jak mi się szkło skończy. <laughs> Dobra, to w tym odcinku będzie na tyle. Hmm, to był dziesiąty odcinek Wydobywaj z Lupkurcem. Ja wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o komentowaniu, ewentualnie subskrybowaniu, jeśli chcecie. Ja nikogo nie zmuszam, ale pamiętajcie subskrybować. No i na razie.